Masz czołg.
Mam czołg.
O.
Chodź tu! Face to face 8, no bo mi się wybrało, bo jakiś debil przed momentem ze mną jechał na kierowcy.
Dlaczego?
Oby tym razem mnie nie wywaliło.
Pi, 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 pi. Pucu tu, pucu. Kierujcie mnie.
Do tyłu, do tyłu, do tyłu.
To by było śmieszne, gdyby tam faktycznie był punkt.
Ale skam.
Ej, on cały czas trąbi, a jak trzymacie E, to ma animacja jest zepsuta.
No.
W sensie dźwięk jest cały czas, a on naciska co chwilę.
O kurwa. Prawda, ja też jadę.
Czemu ja jadę tak wolno?
Dlaczego tak szybko wy tak pojechaliście? Ej, co się stało? Co się z nimi stało, Ola?
Czemu ja tak wolno jadę?
Ja nie wiem.
Co tu się
Nie polecam
Wysrali się.
stało?
wjeżdżać w te...
Ale jak gruchnął!
To prawda, gruchnąłem.
Ja tylko dym widziałem.
To prawda, gruchnąłem. A ja sobie wylądowałem na nim po prostu.
A ja go chciałem spychać, ale nie musiałem.
Nie musiałem, kurwa, nie musiałem, nie. No was posrało! <laughs> Wy jesteście zjebani, no! Najgorsi ludzie, kurwa!
O, Liska wysrał. O, Ola, Ola! Co ty robisz, Ola?
Dobrze, Ola.
Ola, chill!
Rozminowuję.
Kurwa, Ola.
O, dobrze, bardzo mnie to cieszy.
Bombardowałaś mnie.
Dobrze, o, cieszy mnie to. Byłeś na pierwszym miejscu.
Mówiłem, chilluj bombę. Byłem, nie byłem, Ola była cały czas.
Ja się kopcę, ale dojechałem.
No właśnie, jak była, no to mogła, tym bardziej.
Ja pierdolę.
Palił!
<laughs> To było piękne. Ej, czemu mnie?
Pa. Bo byłeś już drugi, wiesz?
Nie, przecież jak możesz tu kogoś wywalić?
Nie wiem. W sumie też prawda, jakby, jak tu kogoś wywalić?
No ja Olę wyjebałem.
Ej, no, ej, bo mnie w drugą stronę jadę.
No.
<laughs> Właśnie, bo jak wywalisz, to jedziesz w drugą.
I to się nazywa hunt. To się wróciła na respa.
Nie?
Czym jedzie Lisek? O kurwa.
No niestety Czernobogiem.
Pucu, pucu.
<laughs> Widziałem.
Ja też jadę. Ola! Ola, no przecież mnie wyjeb... A nie. Okej.
O, o.
Okay. Ola wróciła, no. Miło Ola z twojej strony.
O, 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 o. O Jezus, prawie w to wpadłem.
O nie.
O kurwa.
<laughs>
Nie można skręcić tym, jak jedziesz, nie?
Nie!
No.
Mhm.
Jeszcze drzewo zarobiłam.
No to wracamy.
Nie da się tym skręcać.
No, no shit, Sherlock.
No shit, Sherlock.
No kurde.
No nie, jest dwóch fioletowych, ale jesteś głupi, Shepard.
No bo jakiś debil zmienił mi ten kolor na jakiś zjebany.
Jo, jo.
Nie no, lubię fioletowy.
No co ty robisz?
No jebaj go tam, jebaj, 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 jebaj!
No nie mogę, bo się blokuje.
No to lisek.
Lisek, co ty robisz?
Jebaj go.
Co? No unikam przecież, co robię, ty.
Gówno. To nie rób tak, ty.
Chcesz mi krzywdę zrobić?
<laughs> Haha, pa, śmieszne Pax. <laughs>
<laughs>
On nie ma szans.
No to.
No i super.
No to rezydencik.
Fajnie.
Nie! To ma moc! To ja rozumiem.
O, już jest rozminowany środek?
Tak, tak, tak.
A jak?
A, super, no. Fajnie, fajnie.
Dzięki mnie i temu, że poświęceniu Paxa.
Nie ma. Dzięki, Ola!
Ja myślę, że on nie był chętny
Nie, wcale nie chciałem się poświęcić.
Nie,
O,
ogólnie na to,
ale
drzewo.
ale...
to jakby nie interesuje nas, że się nie chciałeś poświęcić, ziomeczku.
Co to teraz?
Ola, wypierdol, błagam ich, no.
W drzewo wypierdoliła.
<laughs> To drzewo uratowało.
<laughs>
Okej, drzewo... No, drzewo bezpieczeństwa.
Przez to jestem ostatnia.
Wypier... Olej! Nie! Nie! Trzymaj eskę, mordo, nie naciskaj teraz do przodu.
<laughs> Trzymaj eskę mordą, nie zaciskaj do przodu.
<laughs> Jakbyśmy w.
I po co ci to było?
Wal go, wal go! O, nie, nie. <laughs> O, jesteśmy czwarci.
Po co ci to było, Pax? Nie wierzę.
No, atakowałem pierwszego, no co mam powiedzieć?
Nie, Pax to jest generalnie chuj, więc jakby nic nowego.
Ja wiem, zauważyłem.
No kurwa, był na pierwszym miejscu, co miałem zrobić?
No my byli na pierwszym miejscu.
Ej, ja lewą, ty prawą, dawaj Lis.
No właśnie. Bardzo mnie ciekawi, co będę miał na 3 rampy. Bardzo mnie ciekawi.
Na dwie, bo Ola zdąży przejechać chyba.
Ho! Ho, ho, ho.
Nie wierzę w ciebie, Pax. Jesteś naprawdę...
Co się stało tam?
No.
No na mózgi się pozamieniał z kimś, nie?
Co zrobił?
No przecież trzeba było...
I wjeżdża we mnie w ogóle, jak jedziemy na ciebie we dwójkę, nie? I on we mnie na pełnej...
No do Shepard... No jechałem do Sheparda, debilu.
Wiesz, że tam z prawej i z lewej można koło tego drzewa, nie?
No ale punkt jest z prawej, to gdzie mam jechać?
No i jechałeś ja jadę lewą i nagle w prawą, bo z prawej musi to drzewo minąć, nie?
W lewo? No jasne, bo do punktu jechałem.
Mówiłem, że on jest szmatą straszną, no.
Do punktu jechałem, głupki.
Jest, no.
Kto jest pierwszy?
Ja.
O kurwa, masz czołg.
Shepard.
Mam czołg. Chodź tu!
O kurwa. Czemu mnie wyjebało? Aż Lisek przeżył.
No i bardzo mnie to cieszy.
Nie no, ale skamowana ma.
O kurwa, nie widzę, co się dzieje.
Ej, dwa razy mnie wysadziło, a was ani razu, kurwa, na tej głupiej mapie. Łapka w dół leci, elo.
Nie widzę, co się dzieje. Łapka w dół.
Chuj, się nie pozbiera twórca mapy.
Ja wróciłam na respa.
Cześć, Pax.
Zostaw mnie. No kurwa, znowu mnie wysadziłeś!
Nie.
Jak to działa?
<laughs>
<laughs> O kurwa, zawiesiłem się.
Fajnie wracać na respa drugi raz.
No i teraz Lisek jeszcze będzie jechał czołgiem.
A potem jeszcze ja.
Ja pierdolę.
No ale wiesz, drzewo musi z prawej, więc...
Cieszę się bardzo, Paksi. <laughs>
Nie mogę.
Ja jebę, ale jestem do tyłu 3 dni.
Ja pierdolę, czy my jedziemy? Nie mogiem, no. No nie mogiem.
Takowóz.
Takowozem.
No ale ja wam nic nie zrobię, bo nie zdążę się zmienić.
No jak nie?
Wydaje mi się. No nie, bo ja jeszcze fikołki tu robiłem w środku.
<laughs> No to już twoja wina, sorry.
A może zdążę? No kurwa, zajebałem w drzewo. Tak mnie teleport wysrał prosto w drzewo.
No, bo on tam tak zrobi.
Boże, zdąż!
Dlaczego ty w drugą stronę jedziesz?
<laughs> No i nie trafiłem liska, ja jeb.
No kurwa, ty jesteś... No i kurwa mać!
No nie trafiłem, bo się rolowałeś przede mną, jak kurwa, niby takosy jedziesz, a jak wrap wyglądałeś.
A to już nie moja wina! Możesz na przykład skręcić w lewo albo w prawo. Nie musisz jechać, kurwa, prosto, zjebie.
Zasłonił mnie.
Wypierdalaj.
On chciał drzewo z prawej, o co chodzi?
A, drzewo z prawej, no tak. Sorry. Co za zjeb.
Czym jedzie lisek?
Takim gównem.
O, to wywal go takosem.
Takim gównem, no. No jakim takosem, debilu? No przecież ja, kurwa, zwrapuję się prędzej niż kurwa coś zrobię, no.
To kurwa nie jest gówno, to jest Dune jebany, albo ten lepszy Dune.
Nie, to jest Dune po prostu.
Nie, to ten lepszy opancerzony.
Ten lepszy, opancerzony ten taki.
Tak?
To niezłe gówno, Ola.
A faktycznie.
To ja <laughs> nie wiem, co dla ciebie jest.
<laughs> A bo on pewnie wjechał w niego.
No wjechałem prosto na ryj mu.
Co to jedzie?
Ale odważnie zrobił,
Jestem
Co to jedzie?
odważnie.
czwarty, jestem czwarty.
A to ty, dobra, to krzycz!
No powiedziałem, dwa razy powtórzyłem, że jestem czwarty.
A przecież jesteś czwarty, to nie znaczy, kurwa, kto to jest? Kto to jedzie? Jestem czwarty. No co to znaczy, kurwa, to nie jest odpowiedź na moje pytanie.
Był kiedyś taki film, co typek miał na imię 4.
A?
To ja właśnie.
Aha. Tak, I am number 4, tak się nazywał film.
Kurwa, nie trafiłem jej. Możliwe. A nie po prostu for?
Nie, nie, jestem numerem 4, tak było po polsku.
Nie.
Po polsku, a po angielsku pewnie <laughs> for.
A, może pewnie 4, no. O, siema.
Siema, jestem Czedy.
A ja fioletowy.
Mhm.
Mijam drzewo z prawej.
Dobrze, mijaj drzewo z prawej. Ola!
Co?
Ale zrób coś temu listkowi. Albo listek, ale weź coś zrób Oli.
No właśnie, ja nie jestem... Jest drób.
Ja mam panto, chuja wam mogę obciągnąć.
Wjedź pod nią.
<laughs> Możesz? Okej, no to w czerwcu, słuchaj, Kraków.
Mhm.
<laughs>
O Jezus, w czerwcu Kraków?
No tak.
<clears throat> O kurde ma.
Wysłałem wam, gdzie was wezmę. E?
No, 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 no.
Znaczy nas no to chyba nie będzie, nie?
Dobra. Wpadniecie na pizzkę.
A ty też w sierpniu zamiast ten Gdańsk to pewnie Łódź.
Nie, kurwa, akurat wtedy Gdańsk.
No.
<laughs> Akurat wtedy, akurat.
A se pojedzie.
Jakby akurat wtedy Gdańsk.
Mm.
Ale no, tak.
No kurwa, nigdy jej nie dam rady trafić.
Czym ty je?
Ło! Ale to był farcik.
Czernobogiem.
A czym jedzie?
Pan to jechała, a teraz nie wiem, będzie zmianka.
Znowu pan to...
Rampa chyba. O nie, Phantom Mecz.
<laughs> Ja, panowie.
Ty, ale ty jesteś, przypomnę, drugi tam jest. Tam zamknij pizdę, kurwa, i dawaj Oli tam chuncić, a nie ty.
Ja nie...
Ty nie możesz.
Ja próbuję ją dogonić, ale co ja zrobię?
A, no to chyba, że tak.
Ja nie zdążę do tunelu wjechać, jak ona wyjeżdża, także...
Zajeb mu, proszę Ola. Błagam, zrób to.
Nie ma kur...
Nie dało się, za szybki jest.
Ale ja prawie niechcący mu krzywdę zrobiłem.
Bo z lewej strony drzewa wjeżdżasz, ja nie wiem.
No bo z lewej jest punkt.
<laughs>
No to
Wiesz, o co chodzi.
On jest ze Szkocji, a ty jesteś z Polski, kurwa.
właśnie! No.
Jakby nie widzicie,
Ale mam zachodni umysł.
to dalej prawą stroną jeżdżą po zachodzie.
Albo północno-zachodni. Zależy gdzie.
W dupie. I to, no. I to małej.
Mała dupa i duża dupa jest?
Ta, uwaga, bo oni jadą jakimś gównem.
Ja nie zdążę do tunelu wjechać, żeby ich puknąć, mordo. Ja się mijam z nimi bez tunelu.
<laughs>
Kurwa, znowu nie trafiłem. Chuja.
Tak, bo kurwa jadą jakimś zjebaństwem.
Kriegerem jechała teraz ona.
Nie, to chyba jest Devastate?
Krieger, Krieger.
A, Krieger.
Wow!
O, rampa.
No.
Chyba wygra to, bo ja nie mogę do niej dojechać w ogóle, nie?
To się postaraj, a nie gadaj tylko,
Kurwa, wysrałem.
No ja cały czas pełne W jadę i w ogóle jej nie mogę dogonić.
kurwa.
Dobrze, to za tego face to face'a, którego
O, Pax!
A, żartowałem.
wygrałam, ale przegrałam.
Nie, kontenci, kurwa, kurwa, kontenci, kurwa.
Ja jajcowałem.
I to...
Co, wy już do mety jedziecie?
Ty Lisek, no co ty, czemu ty w moją stronę zjeżdżasz?
A co? Czemu nie?
Bo jesteś kurwa drugi!
Pierwszy już prawie.
Przecież jestem...
No to czyli ty już pierwszy prawie byłeś.
Ej, ty nie, ty
Co?
I dziękuję bardzo.
ile dostajesz dopłaty, Ola? Ile dostajesz dopłaty, kurwa, od państwa, Ola, za niego? Ja pierdolę, w sensie... Jestem...
Ola
21:37.
On jest drugi.
kończy, ja kończę, ty jesteś pierwszy, no proste.
Co?
On jest kurwa... Co?
Nie wiem.
To Ola skończyła, ja już skończyłem, więc ty jesteś pierwszy wtedy.
Ja...
No przecież nie zchęciłem cię, mogłem.
Ty, ale ty nie jesteś nad pierwszy debilu, jak jedziesz kurwa w tym rajdzie. Ty jesteś kurwa jakiś jebnięty czy jebnięty? Które wybierasz? Może pozwalam ci wybrać, no.
Nad pierwszy on jest.
Proszę to drugie.
No nie, on jest pierwszy, kurwa. On jest pierwszy.
No już byłem.
Zjebem byłeś, no, a nie...
A widzisz, już nie jestem, teraz pierwszy.
Ola sekundę... Ola sekundę wcześniej. A.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.